No i co? No i co? Dlaczego wszedłeś taki nachlany? Lałem z kolegami całą noc, bo ty mnie frustrujesz, mam już dosyć życia z tobą, naprawdę tego wszystkiego.
Michał, to dzisiejsza reklamówka to jest projekt Heureki, Pride and Glory, czy, czy jest właściwie?
To jest projekt wspólny, wspólnie tutaj działamy, kampania będzie i w mediach tradycyjnych, i w internecie, także wspólnie ją zaprojektowaliśmy i wspólnie ją przeprowadzamy.
Bo wiesz, tłum się domaga od Pride and Glory, pokażcie w końcu swoje projekty, pokażcie swoje projekty.
Już niedługo.
Dobrze, to jeden z projektów.
Ale, ale obiecuję, że chwalić się będą na pewno cały czas z taką samą butą, jak znam Dawida, to tak pewnie będzie przez cały czas.
I akcja! Łukasz, cały czas!
Dzisiejsza koncepcja związana ze spotem Szymona Majewskiego i innymi chyba postaciami, na czym polega?
E, To jest pomysł Pride'ów. E, Pomysł polega na tym, żeby
Najważniejsze, to jest kampania, spot dla...
spot dla Fundacji Batorego, kampania społeczna dla programu Równe Szanse, czyli dla programu pomocowego dla dzieci z środowisk w jakiś sposób poszkodowanych, czy to ubogich, czy to ze wsi, takich, które nie mają szansy na rozwinięcie skrzydeł. Ten spot ma zachęcić ludzi do wsparcia tego programu, a co za tym idzie wsparcia takich dzieci. Pomysł polega na tym, żeby pokazać, co by było, gdyby znane osoby bardzo rozpoznawalne, tak zwane V I P-y pierwszego garnituru, gdyby nie miały szansy rozwinąć swojego talentu i swoich, swojej pasji, swoich umiejętności, tak jak się to dzieje, tak jak to widzimy na ekranach. Czyli chcemy pokazać akurat teraz Szymona Majewskiego, co by było, gdyby na przykład działał w Wolbromiu albo w Kuźniarcach niższych, bo taki chyba ostatnio taką e, miejscowość mijałem e, i niespecjalnie miał szansę wyrwać się ponad, e, poza to miejsce.
Rozumiem, że brief nie zakładał występu gwiazd i...
Nie, nie zakładał, w ogóle nie zakładał niczego, e, jeżeli chodzi o...
Jak to brief bez niczego?
Nie zakładał, nie zakładał telewizji.
Kononowicz. Ciężko było namówić Szymona?
E, Nie tyle ciężko, bo wbiliśmy do chyba kilkunastu, jeśli nie więcej gwiazd takich e, największego kalibru i kilka z nich się zgodziło, między innymi Szymon. Długo to trwało i oczywiście jest też żmudna praca, ale to było do zrobienia. Myślę, że e, większy jakiś stres był z przekonaniem fundacji, no bo wiadomo, to jest praca non-profit.
Ty nieczęsto występujesz w reklamówkach, prawda?
Nie, chyba w ogóle.
Masz dużo propozycji, czy...
Nie, chyba w ogóle nie. No jak chyba
Kiedyś, kiedyś ciebie widziałem w jednej reklamówce akcji z T V N-em, ale tak...
A nie, to, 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 no to była taka mm, reklamowa, wiesz, bo to jakby To nie są reklamy, no. No to, bo to też tego ja nie nazywam reklamą, no. To jest, wiesz...
Ale rozumiem, propozycje,
Reklamy to są wtedy, kiedy są pieniądze, no. To wtedy jest reklama, no.
propozycje do reklamówek pewnie masz często, tak? Generalnie odrzucasz, odrzucasz je z automatu.
Nie no. No słuchaj, no tak, no były jakieś, ale no, no jak, jak widać na razie, wiesz, no nie występuję w żadnej reklamówce. No bo tak, no. Po prostu.
No to jest, to, to dzisiaj to jest reklama społeczna, e, czyli rozumiem, przelewów nie było w tej kwestii.
Tak. Nie, no nie. Jest tak, reklama społeczna, jestem w roli lalkarza, operatora kukiełek.
Garderoba właśnie.
Tak, masz nawet artykuły o mnie. Bardzo mnie cieszą, nie wiem, kto to napisał, ale bardzo proszę bardzo, że talenty z małych miasteczek. Szymon Majewski. Dzieci z Myśliborza mogą regularnie oglądać występy Szymona w lokalnym teatrze. I tutaj jest napisane, że skromny, o spokojnym usposobieniu, po włóczystych ruchach, zwierzmionej czuprynie, czuprynie, błysk wokół, po którym ktoś bardziej wnikliwy mógłby od razu zorientować się i powiedzieć, oto człowiek z pasją. Jaką pasję ma Majewski? Ja jestem po prostu lalkarzem. Gram lalkarza, który występuje dla garstki dzieci w małej miejscowości.
Zdjęcia już trwają parę godzin, ale zastanawiam się, zastanawiam się, co jeszcze mógłbyś reklamować, albo jakie jest twoje marzenie, jeśli chodzi, bo wiem, że pani Barbara z klatki B, jej marzeniem jest reklama majonezu.
Teraz jestem w Akademii Sztuk Pięknych, git majonez, młodzież mnie rysuje, maluje, rzeźbi, jest super.
A twoim? Reklama kefiru, czy?
Nie, no to jak jej majonezu, to ja mogę, wiesz, wchodzę w kefir wobec tego. Nie, to kefir, nie, bo to jak, jak wiesz, zresztą trzepię o tym swym, we wszystkich możliwych wywiadach o moim motto życiowym, które przeczytałem na kefirze po jakiejś imprezie.
Pasuje.
<laughs> Następnego dnia, no pamiętam nawet, że było to na Ochocie, siedziałem na ulicy Częstochowskiej i było słońce, była ósma rano, ja się dopiero co zakochałem właśnie na tej imprezie, taki byłem rano lekko nieprzytomny, piłem kefir, przeczytałem na, to mógł być to rok osiemdziesiąty ósmy, przeczytałem na kefirze napis spożyć przed terminem i stwierdziłem, że to będzie <laughs> moje motto życiowe, które mi przyświeca i które będę lansował i wiesz, no i rzeczywiście nie jest w tym jakaś ukryta mądrość, no nie wymyślił tego jakiś wielki grecki mędrzec, ale generalnie, no, znaczy słynny klasyk kefir, no, który żył <laughs> wiele lat przed naszą erą. No.
Więc, a wtedy jeszcze kefiry były smaczne, tak więc producenci kefirów.
Nie, muszę ci powiedzieć, że teraz w ogóle jest parę, ja nie wiem, czy ja mogę zareklamować, ale na przykład kefir Robico jest w porządku, no. <laughs>
Nie, ale wiesz, jak wgryzie się w proces technologiczny.
Nie mogę. Nie, no słuchaj, nie, nie, nie śledziłem, ale, ale, ale naprawdę jestem ostatnio jakimś fanem, ponieważ jestem po kuracji antybiotykowej i muszę żywe kultury bakterii wprowadzać do swojego organizmu, więc po prostu ostatnio całą gamę kefirów.
<laughs> Tutaj mogą padać marki, więc zupełnie.
Nie, no spoko, więc właśnie zwróćcie uwagę na Robico, że jest w porządku, naprawdę.
Ja wiem, duże butelki, bardzo gęsty.
Dziwna nazwa, ale nie wiem dlaczego, tak, tak, ale wiesz, konkretna sprawa, a będziemy grali, tak? No to już, już idę, o, widzisz, wołają mnie na plan, pan reżyser woła, pan reżyser będzie bardzo zły, jeżeli się spóźni.
O, no to my już właściwie... No, dobrze, dzięki.
Pozdrawiam wszystkie kukiełki, no, bawcie się kukiełkami.
To jest niezły klimat, jeszcze będę się tu kręcił. Wiem, że nie tylko Szymon Majewski był planowany do wystąpienia w tej kampanii, bo chwalił się tym Dawid na Crackspocie. Ktoś jeszcze będzie? Dominik Kaznowski się tam pojawił.
Co do Dominika, to skoro już Dawid to zdradzał, to, to pewnie to nazwisko może paść oczywiście, ale to pytajcie już Dawida, co dalej.
Kiedy ruszy kampania? Bo rozumiem, ruszy spot, strona internetowa, wszystko co jest potrzebne do, do całości, tak? Dzisiaj jest jedenasty, dwunasty, trzynasty, dzisiaj piątek jest trzynastego.
Piątek trzynastego.
Kiedy rusza całość?
Pod koniec miesiąca. Pod koniec miesiąca rusza całość i zarówno kampania w telewizji, jak i w innych mediach.
Dobra, czekamy na efekty. Dzięki.
Dzięki.